Jak wiecie bądź nie wiecie, na tym kanale raczej staram się nie poruszać moich opinii politycznych, ale jest jedna partia. Taka jedna, jedyna partia, z którą mam problem. I może na wstępie w ogóle powiem wam, co sprowokowało mnie do nagrania tego filmu, a mianowicie ten wpis. I omówimy sobie całość działalności tej oto parodii, bo partią tego nazwać nie można. I myślę, że na początek możemy zacząć sobie od, myślę, najlepszego tematu do tego filmu, od pani Katarzyny Kotuli, pani ministry równości. Pani minister równości jest osobą jakże inteligentną i wybitną. Przede wszystkim zasłynęła swoją wypowiedzią o tym, że biologiczny mężczyzna może rodzić dzieci. No i myślę, że faktycznie każdy o tym wie, że mogę sobie urodzić dzieciaka. I ja naprawdę nie wiem, na czym lewica buduje sobie elektorat. W sensie inaczej. Wiem, no tabletka dzień po i legalizacja małżeństw homoseksualnych, tam pro-LGBT i te sprawy. I żeby nie było, że nagrywam ten film, ponieważ jestem homofobem i tak dalej, i tak dalej. Kto ogląda mój kanał od dłuższego czasu, od prawie 2 lat jego istnienia, wie, że otwarcie mówię o tym, że wolę kurwa chłopaków i nie jest to kwestia tam mojego przekonania, że jestem kurwa konfederatą czy nie wiadomo kim, bo kwestia partii, na którą głosuję, jest rzeczą nieoczywistą, bo nie ma dla mnie partii, jestem osobą z takimi poglądami, że takowej partii po prostu w Polsce dla mnie nie ma i raczej staram się wybierać czy popierać akurat w danym momencie taką partię, która po prostu wprowadza rzeczy, które mi się podobają. Więc zakończając ten drobny disclaimer, mówię, popieram kogoś, jadę kogoś, potem tą osobę, którą wcześniej popierałem, mogę pocisnąć i tak dalej, i tak dalej. Pani Katarzyna Kotula jest nauczycielką i działaczką społeczną, posłanką na Sejm 9 i 10 kadencji właśnie z ramienia Lewicy. I jaki jest problem z tą panią?
Co ona takiego robi? Kim ona właściwie jest? Co ona powinna robić, a czego nie robi?
Moi drodzy, ta pani jest ministrą równości, która nie daje obywatelom równości, bo nie chce dać tej równości.
Rzecz, bo często pojawia się, pani jest ministrą do spraw równości, co z równością w sprawie wieku emerytalnego, bo Lewica mówi, nie, tu nie ma mowy o tym, żeby to zrównać. To co z tą równością?
Ja bardzo chętnie, panie redaktorze, będę rozmawiać o równości, jeśli chodzi o partnerski model rodziny, o większe zaangażowanie mężczyzn. Chwileczkę, chwileczkę.
Ale pytam o wiek emerytalny.
4 lata pracy w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny za mną i dzisiaj nie ma wątpliwości, chyba każdy to wie, jak patrzymy na osoby z niepełnosprawnościami, ich opiekunów, głównie opiekunki, że to kobiety przyjmują na siebie darmową rolę opiekuńczą wobec osób starszych, wobec osób z niepełnosprawnościami. Przy równym zaangażowaniu mężczyzn w życie rodzinne będziemy mogli za kilka lat rozmawiać być może o tym, czy powinniśmy zrównywać i w jakim kierunku iść powinno to zrównanie wieku emerytalnego. Dzisiaj absolutnie o tym nie mówimy, bo to kobiety głównie biorą na siebie tą odpowiedzialność wychowania dzieci, opieki nad starszymi rodzicami, opieki nad osobami z niepełnosprawnościami.
Ale kto wam każe? Kto wam każe opiekować się starymi dziadami? Nikt wam nie każe.
A jeżeli już chcecie, bo przyjmujecie te role opiekuńcze, bo jesteście wyniosłymi kobietami i musicie pomagać, nieść pomoc,
To możecie robić to za pieniądze. Taka ciekawostka. Poza tym, czy życie to tylko wychowywanie gówniaka? Czy kiedykolwiek usłyszeliście w wiadomościach, że 5 kobiet jest uwięzionych w zawalonym szybie kopalni? Nie, nigdy w życiu. Zawsze było, że 5 mężczyzn jest uwięzionych w szybie kopalni, albo większa, mniejsza liczba. Kobiety nie wykonują tak trudnych zawodów jak mężczyźni. Statystyczny mężczyzna żyje około 74 lat, z czego przechodzi na emeryturę w wieku 65 lat. Więc na emeryturze żyje tylko lat, o ile dobrze liczę, 8, 7 mniej więcej. W tym samym czasie kobieta przechodzi na emeryturę w wieku 60 lat, podczas gdy średnia długość życia kobiet w Polsce to aż 84 lata, czyli kobieta spędza na emeryturze lat 24. Myślę, że jest to dość duży rozstrzał, aby móc chociaż troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę przesunąć tą granicę, aby Ministerstwo Równości w końcu zadziałało i podjęło w tą stronę jakieś kroki, ponieważ na pewno nie jest to równe. Wracając do poruszonego na początku odcinka tematu screena, który tak bardzo mnie poruszył do nagrania tego filmu. Na Twitterze, na profilu Społeczny Rzecznik Praw Mężczyzn pojawił się post. Ciała mężczyzny natomiast należą do państwa, które może je wysłać na konflikt zbrojny, narażając na uszkodzenie lub zniszczenie. Równouprawnienie? Czego nie rozumiesz? Zapytanie. Na co posłanka na Sejm RP Odpowiedziała: drogi żołnierzu, przecinek, wysyłając cię na wojnę? Straszne, ale w nagrodę możesz sobie pogwałcić. Społeczny Rzeczniku Praw Mężczyzn, a sobie zeskrinowałam twoje uzasadnienie gwałtów wojennych. I mam pytanie. Dlaczego ty jebana lewico tak bardzo nienawidzisz mężczyzn? Gdzie w poście użytkownika Twittera było stwierdzenie o
Jebanych gwałtach wojennych.
to ty, działaczko lewicowa, w swojej odpowiedzi dajesz przyzwolenie być może przyszłemu żołnierzowi na to, aby kiedy wyruszy na front, mógł sobie złapać jakąś kobietę, być może wyborcę lewicy, i taką osobę zgwałcić, ponieważ informujesz go, że jest to nagroda za to, że wysyłacie go na front. W ogóle kwestia tematów zbrojeniówki i poboru kobiet i mężczyzn do wojska jest również ciekawym tematem i być może kiedyś taki odcineczek sobie przygotujemy. I myślę, że na tym sobie zakończymy ten roast. Po prostu zdenerwowałem się po zobaczeniu tego komentarza. Tego odcinka nie było nawet w planach. Ja wychodzę z założenia, że dajcie lewicy się wypowiadać, a zaora się ona sama. Siemano.